Witajcie, witam Was serdecznie na kolejnym filmie z serii Szlakiem Pomorskich Wód. A dzisiaj na tapetę bierzemy sobie jezioro Borówno Wielkie. Jadąc od strony Starogardu dojeżdżamy do Skarszew i tutaj zaraz za ujrzeniem znaku Skarszewy po lewej stronie mamy informację Borówno, skręcamy w lewo. I tutaj zaraz od razu skręcamy w prawo, w tą taką piaskową drogę. Jakbyśmy jechali tutaj dalej asfaltem do góry, tam będzie parking pod ośrodkiem. Tutaj jedziemy raczej spokojnie, bo miejscami dość dużo dziur jest. Jak jesteście jakimś niżej zawieszonym autem, to szkoda nadwozia. O właśnie, góry, doliny. Drugim powodem, żebyście tutaj nie zasuwali za mocno, jest to, że tutaj jest bardzo dużo wczasowiczów, dzieci na jakichś rowerach, wiecie, pieski sobie biegają. O nieszczęście nie jest trudno, więc raczej tutaj spokojnie jedziemy. Tutaj na rozwidleniu skręcamy w prawo i dalej tutaj jedziemy cały czas prosto, trzymamy się tej głównej drogi. Czyli można tutaj powiedzieć, że delikatnie w prawo odbiliśmy. Dalej jedziemy tak, jak nas droga prowadzi. Tutaj już w ogóle jedziemy ostrożnie, bo warunki leśne, tak jak widzicie. Jak troszkę mocniej popada, może być problem w ogóle stąd wyjechać czy wjechać, nie? Więc też weźcie to pod uwagę. Teraz tak, tutaj na rozwidleniu dajemy w lewo i tutaj na kolejnym rozwidleniu znowu odbijamy w lewo. I tu już jedziemy cały czas prosto, aż zjedziemy na dół.
Teraz dojeżdżamy tutaj do takiej drogi wzdłuż jeziora i jeszcze wzdłuż drogi są domki poustawiane, prywatne. Tutaj po prostu szukamy sobie miejsca, gdzie możemy zaparkować bez konfliktu z prawem. Borówno Wielkie jest to jezioro mm, przyległe do e, miejscowości Skarszewy. Dosłownie przyległe, bo leży w jego e, granicach terytorialnych, tak to nazwijmy. E, niecałe trzynaście kilometrów od e, Starogardu Gdańskiego, e, dwadzieścia, o ile dobrze pamiętam, dwadzieścia kilometrów od zjazdu a, z autostrady A jeden Stanisławie. Woda ma ogólnie siedemnaście i pół hektara. Tu na chwilę obecną jesteśmy w jednej z zatok. W ogóle woda ma taki kształt, jak patrzycie na mapę, mi to troszkę przypomina taką odwróconą literę T. Jak tutaj widzicie, jest brzeg, tu idzie droga, o której wspominałem w trakcie dojazdu. Jak widzieliście też, no, droga nie jest jakaś, że tak powiem, łatwa czy dostępna mocno. Trzeba mieć jakieś wyżej zawieszone auto i przede wszystkim jechać ostrożnie. Teraz tak, tam idą domy prywatne, w większości przypadków z tego co kojarzę. I tak jak widzicie, luki w trzcinach, co kawałek lecą miejsca, tutaj na tym brzegu również. Tutaj jak już będziemy szli w tą stronę, to tutaj się odbywają zbiórki wszelkiej maści zawodów, które się tutaj odbywają na tej wodzie. I co najważniejsze, dlaczego zostawiłem tam auto, a na przykład nie podjechałem tutaj, bo ogólnie tak jak zdążyliście pewnie zauważyć po trasie, co, że tak powiem, bardziej, że tak powiem, dociekliwi ludzie od razu by łapali: Michał, ale tu szło zjechać, tu, tu byś miał o wiele bliżej. Tak, miałbym bliżej, aczkolwiek kwestia jest taka, że tutaj to są też, jakby to powiedzieć, lasy prywatne, a jak nie lasy prywatne, no to wiecie, te, te zwykłe państwowe, że tak powiem, i tu jest kategoryczny zakaz wjazdu samochodami, z wyjątkiem tylko takim, że podczas właśnie zawodów, które tutaj mają koła, głównie koło Skarszewy, które jest, Wiecisa Skarszewy dokładnie, które jest tutaj opiekunem tej wody. Oni mają pozwolenie, że w trakcie zawodów można sobie tutaj podjechać, tak, samochodem, tu się ustawić, tu się ustawić, gdzieś tutaj u góry właśnie, czy tam dalej na wyjście z zatoki, gdzie też niedługo zajdziemy, pokażę Wam, jak tam wygląda. Dlatego też między innymi, w związku z tym, że tutaj się głównie odbywają zawody po tej stronie, jest właśnie co kawałek pełno miejsca. Jeśli chodzi o ten drugi brzeg z tamtej strony, idzie droga wzdłuż brzegu, aczkolwiek nie podjedziecie tak blisko, tak jak tutaj.
I też trzeba patrzeć na takie jakby zatoczki, tego typu rzeczy, gdzie auto możecie zostawić, wtedy kawałek trzeba z wszystkimi bambetlami, że tak powiem, przejść. Swoją drogą, no tutaj też musicie kawał drogi przejść, bo jeśli e, chcecie łowić tam gdzieś powiedzmy na cyplu, czy w tej drugiej zatoce, tam o, o, z tamtej strony, no to wiecie, auto <laughs> zostawiacie tu i z tym wszystkim majdanem dawaj dookoła, nie? Na upartego teoretycznie, ale to, to jest tylko moje przypuszczenie, nie bierzcie tego za pewnik, bo tam idzie normalnie wjechać autem, nie? Byście wjechali tam autem, rozładować się, wrócić i postawić samochód tutaj, żeby tak nie kolidowało w domkach prywatnych. Tutaj, gdzie się znajdujemy, wiecie, tu są te domy, o których wcześniej mówiłem. Po lewej stronie, tam właśnie za tymi drzewami, jest ośrodek. Tam są domki. Ogólnie też tutaj możecie sobie wypożyczyć, znaczy wypożyczyć, wynająć domek bezpośrednio tutaj od osób prywatnych. Bardzo wiele jest ogłoszeń. Wynajmują za, kurczę, no, śmieszne pieniądze czasami. Bardzo dobry stan. Tak jak wspominałem, woda ma te siedemnaście i pół hektara i raczej do płytkich nie należy, bo ogólnie jeśli tam za tym cyplem jest zaraz ośrodek, to vis-a-vis tego tutaj cypla, o, tam jest za drzewami ośrodek, tu macie cypel, to tam dochodzi do osiemnastu metrów według, że tak powiem, pomiarów, którymi dysponuję. Jeśli chodzi tutaj o tą e, zatoczkę, w której teraz jesteśmy, no to tutaj momentami dochodzi e, do dziesięciu do dwunastu metrów. I no wiecie, takie delikatne spadki i w pewnych miejscach jest po prostu dziura, nie? E, natomiast ta zatoczka, która tam jest po prawej stronie, tam mniej więcej około sześciu metrów. Zresztą jak dobrze pójdzie, to Wam tutaj wstawię w trakcie tego <laughs> mojego, że tak powiem, gadania filmik jeszcze z głębokościami, jak to mniej więcej wygląda mapka. Teraz się tutaj przejdźmy. O, właśnie tutaj jest plac, na którym odbywa się całe, że tak powiem, zebranie, jak odbywają się zawody. Tu jest wszystkie losowania, wręczenia nagród i tak dalej. Zresztą na tej wodzie też cyklicznie odbywają się zawody salonu Sigma, które są sponsorowane przez salon Sigma, w którym zresztą pracuję. I w tym roku też odbędzie się, odbędą się tutaj kolejne zawody. Zresztą na kanale nawet jest film z jednych z tych zawodów, bodajże sprzed dwóch lat, tak. Też przechodziłem, było nagranie, tutaj <laughs> ludzie łowili. Możecie sobie zobaczyć, link Wam podepnę gdzieś na dole w opisie albo tutaj gdzieś u góry. Możecie sobie jak najbardziej zobaczyć.
Tutaj cały czas idziemy, zobaczcie, droga niby taka nie za ciekawa. O, tam dopiero co byliśmy. Ale samochodem, tak jak mówiłem, da radę tutaj wjechać. Też tutaj co kawałek są miejsca. Bo zresztą, tak jak mówiłem, odbywają się tutaj zawody. Mniej lub bardziej te miejsca są dostępne. O, nawet klasyczna podpórka, jak za starych dobrych lat. Nie ma kawał patyka, nie? <laughs> Ale tak idziemy, idziemy, ja tu opowiadam wam te głębokości i tak dalej, i tak dalej. Co tu w ogóle są za ryby? Z ryb standardowo uświadczycie oczywiście jakieś płotki, mikroleszczyki, krąpiki. Podobno bardzo piękne liny tutaj są. Są też karasie, karpiami też zarybiają. Jeśli chodzi o drapieżnika, no to standardowo szczupak i okoń. Są też węgorze. No i jakby to nazwać, takim największym łobuzem tej całej wody są sumy. Z tego co kojarzę, może mi się uda gdzieś tam w archiwum coś odszukać, bo widziałem, nie wiem czy mi ktoś to przesyłał czy nie, bo teraz nie pamiętam, filmik z zeszłego roku, jak ludzie będący tutaj po prostu na wakacjach wynajęli sobie, wiecie, tam jakiś, jakąś łódkę, czy rower wodny, czy co to było i właśnie takiego sumiastego półtorej metra wytachali. Więc ogólnie jest co tutaj połowić. Każdy przekrój, chyba nawet uklejka się zdarza, ale nie ma jakichś zatrważających ilości, więc spokojnie nie musicie się od niej e, odganiać. Ok, słuchajcie, dotarliśmy do w sumie jednego z bardziej obleganych miejsc. Zresztą też to tutaj widać po o, widać ślady samochodów porozjeżdżane. Tutaj piasek. E, dlaczego mówię bardziej z obleganych? Z kilku powodów. To przede wszystkim dużo tutaj jest miejsca. Po drugie, e, są miejsca do łowienia przynajmniej dla kilku osób, bo tam wcześniej jest jedno miejsce. Tutaj macie kolejne miejsce. I tu jest jeszcze jedno miejsce. I żeby było e, ciekawiej, nazwijmy to. O, tu nawet jeszcze jedno wykosili, tego nie widziałem. Tu jesteście, o, proszę bardzo, ośrodek przed nami. I tutaj po prostu chodzi o to, że zamykacie tutaj zatokę. Z tego miejsca zamykacie tą tutaj zatokę, w której byliśmy. Tu można to wszystko ładnie sobie pięknie obłowić. A z kolei stąd, jeśli tutaj by się troszkę wykosiło te, te, bo tu widzę, ktoś chyba na świeżo robił miejsce. Z kolei tutaj Możecie bardzo ładnie zamknąć tą zatokę. I niejednokrotnie ludzie, którzy na zawodach są tutaj ustawieni w tym miejscu, blokują praktycznie e, cał-, wszystkich ustawionych dalej. To jest coś a la otworek w wersji dwa zero. Tak, idąc tutaj dalej wzdłuż e, brzegu, widzicie, jest ścieżynka. Tu śmiało można się przejść. Co kawałek są właśnie o tego typu miejsca i jest ich tam bardzo dużo. Tylko teraz, jak to mówią, wiecie, nie? Im dalej w las, tym więcej drzew. Teraz o co chodzi? A chodzi o to, że tak jak większość jezior tutaj u nas na Pomorzu, niestety ta woda również ma problem z mertą. Niejednokrotnie było tak, że nawet jak stanowiska były wcześniej przygotowywane, dzień wcześniej czy dwa dni wcześniej, to wiecie, przy takiej fali jak mamy dzisiaj, nie wiem, czy tak to będzie teraz stąd widać, czy musiałbym jeszcze podejść jeszcze raz, to ta merta się strasznie przesuwa i niejednokrotnie było tak, że wiecie, pół godziny, godzinę nawet na zawodach ludzie musieli sobie, że tak powiem, czyścić tą wodę, rzucając tymi ciężkimi wędkami do nęcenia szklankami, po prostu ściągali ile się dało i po prostu marnowali ten czas, no ale no tego nie przeskoczymy, no jest to jakaś plaga. Nie wiem, czy kwestia wpuszczania amurów, a właśnie swoją drogą amury też tutaj podobno są, w jakichś większych ilościach tych amurów wpuszczanie rozwiązałoby jakoś ten problem. Myślę, że raczej nie, bo ta merta to jest taka, że wiecie, z takiego kawałka w trzy sekundy normalnie <laughs> macie pół jeziora. Więc przy wyborze stanowiska też radzę to uwzględnić, bo jeśli źle usiądziecie i akurat tu macie masę merty, to możecie cały dzień, całą noc wachlować i za każdym razem będziecie coś wyciągać, chociażby jakieś mniejsze kawałki, nie? A sam wiem z doświadczenia, jakie to potrafi być, że tak powiem, wkurzające i upierdliwe. Jeśli chodzi o jakąś infrastrukturę, no to ciężko tutaj powiedzieć, jeśli chodzi o slip. Gdzie tu jest jakiś taki konkretny slip, nie licząc plaży na ośrodku. Ale tak, no to, to najprościej byłoby po prostu wodować, wiecie, w kilku ponton, zanosicie na trochę szersze miejsce, na dół, dziękuję, do widzenia. Jeśli chodzi o jakieś noclegi czy te sprawy, no to tu macie pole do, do popisu masakryczne. Przepraszam, że tak się kręcę, ustawię się, żeby wiatr nie wiał w mikrofon. No macie całe te wszystkie domki, które tam widać gdzieś tam w tle. To wszystko możecie wynająć. Nie ma najmniejszego problemu. Zresztą <clears throat> do samego Skurcza jest rzut beretem. Dosłownie to pieszo jakby się człowiek przeszedł, to jest tam z dwadzieścia minut, a autem to dosłownie rzut ten kamieniem. Jeśli chodzi o stacje benzynowe, też nie ma problemu. Biedronka czy jakieś inne sklepy, to wszystko macie tutaj pod ręką.
Do Starogardu też jest blisko, do autostrady też jest stosunkowo blisko, bo to jest około dwudziestu kilometrów, więc nie ma jakiegoś większego problemu. I jedyne, co mogę Wam też powiedzieć, to jakbyście jechali od strony Starogardu, to uważajcie, nie, nie zasuwajcie, tam jest dużo ograniczeń prędkości i na tej trasie lubi stać, yy, no, lubią stać panowie i panie w niebieskich mundurach z suszareczkami, wiecie, te sprawy. I można zarobić mandat, dlatego nie zasuwajcie. Jest trasa, szybko się jedzie, nawet przepisowo. Z takiego podsumowania, no to yy, jezioro głębokie, z dużą ilością jakichś e, dołków, górek podwodnych, bardzo zróżnicowane, są zatoczki, są lilie, jest masa merty. Dlatego myślę, że i w sumie jest bardzo dużo miejsc, wbrew pozorom. Myślę, że zadowoli się tutaj zarówno spinningowiec, jak i spławikowiec czy grunciarz. Bardzo, nazwijmy to, szybki dojazd, aczkolwiek poruszanie się wokół jeziora jest raczej utrudnione ze względu na drogi, że tak powiem, leśne. Rybostan raczej bardzo bogaty, aczkolwiek nie nastawiajcie się na to, że usiądziecie i wiecie, woda się otworzy i nałapiecie nie wiadomo ile. Z tą wodą trzeba tutaj troszkę popracować, podnęcić troszkę grubiej. Lepsze efekty raczej przynosi, e, przynosi, przynoszą takie dłuższe wypady niż takie szybkie trzy cztery godzinki. Kolejnym plusem będzie na pewno to, że jest bardzo blisko do miasta. Można, wiecie, wyjechać sobie kupić coś do picia, do jedzenia. E, Bardzo blisko jest apteka w razie wojny, jakby się coś stało. E, Nie ma najmniejszego problemu. Plusem też jest na pewno kwestia, jakbyście chcieli tutaj przyjechać z rodzinką, no to domki, ośrodek, tam możecie sobie coś wynająć, plaża. Już wam mówię, że w sezonie jest masakrycznie oblegana. Tą drogą, którą jechaliśmy, to tam parking cały zawalony. Dodatkowo ta polna droga, ta piaskowa, tam aż do tego gospodarza, to czasami jest autami zastawiona. Więc na pewno spodziewajcie się tutaj dzikich tłumów, na pewno właśnie w okresie takim wakacyjno-letnim. No i chyba to by było na tyle, wiecie, no co tutaj wiele opowiadać. Woda ma na pewno swój potencjał, dużo możliwości, dużo jeśli chodzi o to, że możecie tutaj przyjechać z rodziną, więc nie będzie wojny w stylu ty znowu jedziesz na ryby. <laughs> Więc wszystko jest jak najbardziej in plus. Minusem, no niestety jest to poruszanie się wokół wody, problemem jest zostawianie tego auta, ale co to za problem, da radę go obejść, więc yy, po prostu podjeżdżacie, o tutaj slalomikiem między drzewami, pyk, do góry, zostawiacie klamoty, wracacie i robicie sobie nockę. Nie ma większego e, problemu.
Ogólnie ty, tyle w tym temacie. Jeśli coś pominąłem, jeśli znacie tutaj jakieś fajne ciekawostki o tej wodzie, czy jakieś sprawdzone informacje, bo w sumie no niestety, ale w internecie nie ma tego za wiele. Bazuje się tutaj bardziej na przekazie, że tak powiem, ustnym od okolicznych wędkarzy czy działaczy. Dlatego jeśli macie jakieś info, czy jakieś pytania, coś pominąłem, piszcie na dole w komentarzach. Ja to się postaram uwzględnić, odpowiedzieć, ewentualnie tak jak zwykle, jeśli się nazbiera tego bardzo dużo, na razie się nigdy jeszcze nie nazbierało, ale to jakby się nazbierało, to po prostu zrobimy odcinek dwa zero. Tak jak wcześniej wspominałem, jeśli chodzi o jakieś tam wyniki, to był tutaj wcześniej film, robiłem z zawodów organizowanych przez salon Sigma pod patronatem właśnie koła ze Skarszew, Wycisa Skarszewy. Możecie sobie tam jak najbardziej wejść, zobaczyć, jak to mniej więcej wyglądało. Tutaj ogólnie cały brzeg, wiecie, ludzi obstawionych, więc jakieś informacje na pewno z tego wyciągniecie. O, taka pani kaczuszka. Czyli z sumami tutaj jeszcze nie jest tak najgorzej, bo znam jeziora tutaj w okolicy, gdzie takich kaczuszek już nie uświadczycie. Taka mała dygresja. Ok, to by było tyle w temacie. Tak jak mówiłem, jakby coś, sekcja komentarzy jest dla Was. I widzimy się na następnym tripie. Trzymajcie się, cześć.